Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartacus i bardzo mi miło. Witam was oczywiście w koncepcie takim wstępnym do Amazonki, czyli do nowej klasy huntereski pod właśnie ascendencję Amazonki. Oczywiście jest to koncept z tego powodu, że nie wiemy jeszcze, co dokładnie zostanie znerfione, co zbufowane, jakie zmiany zajdą w najnowszym patchu. E, patch noty, z tego co wiem, możemy się spodziewać ich w środę, z bardzo małą szansą na to. No a na pewno będą one w czwartek, więc ewentualnie wtedy będziemy mogli sobie to gdzieś tam dopracować, ale myślę, że to już gdzieś tam na streamie, no bo w piątek startuje oczywiście nowa liga, no i będziemy grali, więc wszystkie pewne zmiany, poznawanie nowych unikatów i tak dalej. Chciałbym to sobie zostawić już na samą grę, czyli po prostu w praktyce. Build opiera się na tym, że będziemy skalować dużo, dużo celności. Wczoraj na wywiadzie potwierdzili nam, że ta notka Critical Strike będzie dodawała nam szansę krytyczną do bazy, do naszej bazy. Przecież to brzmi fenomenalnie. Dobra, także omówmy sobie teraz poszczególne notki w drzewku. Porozmawiamy sobie o tym, dlaczego warto w to iść albo dlaczego nie warto w to iść, jak ja to widzę, jeśli chodzi o kolejność. E, oznaczyłem wam tutaj, e, widzicie, tutaj są na czerwono i na żółto. Te na czerwono to są takie, które na pewno chcemy mieć, a te oznaczone na żółto są zależne. No i to będzie zależało od tego po prostu, jaką broń będziemy posiadać, czego nam aktualnie brakuje albo czego będziemy potrzebować. Są to takie rzeczy, które będzie można zmienić. Zacznijmy sobie od pierwszego, czyli Predatory Instinct. Amazonka jest zaprawiona w boju i potrafi wyszukać we wrogach takie ich słabości, czułe punkty, w które jak uderzy, to zada pięćdziesiąt procent more damage'a i to jest naprawdę bardzo dużo, bo to jest more, pamiętajcie, more damage'a. Jest to pokazane na bossach, przynajmniej tak to mieliśmy póki co pokazane. Nie wiadomo, czy to się zmieni, bo jakby stylistyka tego wygląda tak troszeczkę badziewnie. Po prostu bardzo jakoś tak mało estetycznie to wygląda. Generalnie chodzi o to, że jak będziemy sobie bić takiego bossa albo żółtego moba, to będzie on miał takie punkty, w których będziemy zadawać im te pięćdziesiąt procent więcej obrażeń. Ja sobie tutaj oznaczyłem, to jest dokładnie ten taki etap, słaby punkt. Jak sobie tak na to spojrzymy, to wychodzi, że słabość to prawdopodobnie pięćdziesiąt procent życia wszystkich wrogów, tak? Znaczy wszystkich, żółtych i unikatowych. Czyli pięćdziesiąt procent życia będziemy po prostu znacznie szybciej im zbijać. Zaczynamy sobie od tego, czyli po pierwszej ascendencji bierzemy to, głównie dlatego, że pozwoli nam to szybciej po prostu zabijać te lepsze moby, czy tam właśnie bossy aktów, prawda? No dobra, przejdźmy sobie zatem teraz do drugiego.
I mamy tutaj pierwszego Life Leecha od elementu. Jeśli się mylę, no to możecie w komentarzu mnie poprawić. Być może nie było leecha many, jeśli chodzi o element. Choć wydaje mi się, że w ogóle nie było leecha od elementu, że wszystkie były od fizykala i generalnie słabo to yy, działało. No jest to oczywiście bardzo dobra defensywa, bo jak będziemy głównie walić elementem, build będzie opierał się na rzucaniu tymi lightningowymi włóczniami. Ja tam nie wiem, jak ten skill się nazywa, nie siedziałem tutaj tysiąca godzin nad tym konceptem, tylko jest to takie, takie przeanalizowanie troszeczkę tego, co tutaj mamy, jakiś taki pierwszy pomysł na to, jak tym będę chciał zagrać. Tak więc no Life Leech da nam bardzo dużo defensywy, będziemy mogli się leczyć, zadając po prostu obrażenia. I dlaczego ja to dałem na dwójkę i jest to przy okazji na żółte? Bo jest to, jest to taka zmienna, która nie do końca będzie z nami do końca. Jak będziemy potrzebować tego leecha, to ok, a jeśli będziemy, będziemy chcieli jakieś inne rzeczy sobie wziąć, bo na przykład mamy bardzo dużą defensywę, albo po prostu jej już nie potrzebujemy, no to są też inne notki, do których zaraz sobie przejdziemy. I jedną z takich rzeczy, czyli takich zamienników, bardziej endgame'owo, jest właśnie tutaj Penetrate, czyli ataki używane przez broń mają dodany, dodany dodatkowy physical damage równowartości dwudziestu pięciu procent celności na broni. Na takim spirze, tutaj z lewej sobie dałem, na takim spirze będziemy mogli mieć maksymalnie pięćset pięćdziesiąt celności, a dwadzieścia pięć procent z tego to prawie sto czterdzieści physicala flat dodane do broni. Przecież to jest bardzo, bardzo dużo. No ale ma to sens dopiero, jeśli będziemy mieć bardzo dobrą broń z bardzo dużą celnością, prawda? No póki tej celności nie będziemy mieć, to tak naprawdę opcja Penetrate nam nic nie daje. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej opcji, czyli trójeczka, znajduje się tutaj, Critical Strike. Na tym będę właśnie chciał oprzeć cały mój build i działa to w taki sposób, że będziemy mogli mieć szansę na zaatakowanie powyżej stu procent. Z tego co wiemy, maksymalna wartość to sto pięćdziesiąt, chociaż być może maksymalnej nawet i że nie ma, ale sto pięćdziesiąt jest jeszcze taką realną do zdobycia w miarę. I daje nam to do szansy krytycznej dwadzieścia pięć procent od wartości nadwyżki tych stu procent. Czyli przy stu pięćdziesięciu procentach, jakbyśmy mieli sto pięćdziesiąt procent szansy na trafienie, to mamy wtedy plus dwanaście i pół do bazy na kryta. Czyli jak mielibyśmy w spirze na przykład dziesięć procent szansy na kryta, to z tym mielibyśmy dwadzieścia dwa i pół i wtedy te wszystkie notki w drzewku czy w innych itemach skalują się niesamowicie bardzo. Wydaje mi się, że będzie tutaj możliwe, nie jakimś ogromnym kosztem zrobienie po prostu blisko stu procent szansy na kryta dzięki temu. No i tutaj mamy tabelę celności. Tutaj na górze widzicie level, który będziecie mieć, a tutaj z lewej ile celności potrzebujecie, by mieć jakąś określoną ilość szansy na trafienie.
No oczywiście sto pięćdziesiąt procent, czyli te dwanaście i pół będzie tutaj absurdalnie ciężkie, ale wydaje mi się, że takie sto czterdzieści do stu czterdziestu pięciu procent jest jak najbardziej możliwe i rozsądne do zrobienia. Przechodzimy sobie teraz do czwórki. Dubluje nam ewazję na helmecie, rękawicach i butach, ale za to body armor daje tej ewazji połowa. I bardzo dobrze kombi się to właśnie z Queen of the Forest, które pozwala nam skalować movement speeda per ewazja. I tak naprawdę niewiele na tym w ogóle tracimy. Dlatego, że sam Queen of the Forest, co jest troszeczkę absurdem, ale daje nam bardzo mało ewazji. Przy maksymalnej rolce i dodaniu quality do dwudziestu procent jest to tam około siedmiuset ewazji i dostajemy wtedy połowę, czyli tam trzysta pięćdziesiąt. Czyli tracimy na tym względnie około trzystu pięćdziesięciu ewazji, a dublujemy sobie wszystkie inne przedmioty. Czyli naprawdę, naprawdę warte swojej ceny. Omówmy sobie teraz może troszeczkę inne rzeczy, które są totalnie bezużyteczne. Azmeri Breath to po prostu strata punktów. Sprawia, że flaszki na life'a regenerują także manę i mana flaszki regenerują także life'a. Strata, strata punktów. Jest też tutaj taka ciekawa notka, którą będzie można wykorzystać, pewnie pod którą będzie można także zbudować build. Ale póki co nie znamy żadnych wartości, żadnych przeliczników, ani tak naprawdę ile to będzie biło, w jaki sposób to będzie dokładnie wyglądać. Yy, działa to tak, że jeśli będziemy konsumować jakieś charge, to będziemy dostana-, dostawać takie staki infusion. I te staki infusion będą powodować, że nasze następne ataki będą po prostu wybuchać jakimś konkretnym elementem. To może się bardzo dobrze skalować, ale póki co tego nie wiemy, więc jest to taka opcja do rozważenia, ale wymaga to sprawdzenia po prostu w praktyce. Jest też taka notka jak In for the Kill, która daje nam bardzo dużo movement speeda i skill speeda, jeśli będą w pobliżu nas wrogowie z, na tym etapie tego weaknessa, tych, tej słabości, prawda? No ale to jest wartość, która będzie się załączać na dosłownie chwilę i za chwilę już jej nie będzie, więc ja bym w ogóle nie brał tego pod żadną uwagę. Jeśli byłoby to non-stop, to naprawdę fajny bonus, no ale jak to tylko pięćdziesiąt procent moba, a na pewnym etapie pewnie będziemy one-shotować te moby, więc być może nawet będziemy chcieli zrezygnować z tego Predatora Instynktu, no ale to zobaczymy, jak to wyjdzie, bo oni bardzo dużo nerfią i nie chcą, żeby dało się te bossy one-shotować, ale oczywiście wiadomo, że sposoby zawsze gracze znajdą. No i wstępnie wiecie, na czym ten build polega, więc ja bym teraz przeszedł, e, do drzewka, które też sobie tutaj już rozpracowałem. E, wygląda ono tak. Oczywiście, jak wiecie, Huntereska zaczyna także tak jak, e, jak łucznik i zaczynamy sobie tutaj, lecimy w projectile. Musimy oczywiście też skalować celność, więc te punkty tutaj dają nam całkiem dużo. Oczywiście ewazja także jest w cenie. Lecimy dalej, tutaj przechodzimy sobie przez ewazję, Jewel sockety zawsze na propsie.
Tutaj będziemy skalować z dexem attack speeda. Ciężko mi powiedzieć, ile tego dexa tak naprawdę wyciągniemy. E, Ja tutaj, jak zobaczycie, w ogóle żadnych przedmiotów nie wsadzałem, nic, ponieważ bardzo dużo będzie nowych i trzeba będzie to w praktyce sobie e, posprawdzać. Być może będą jakieś unikatowe spiry, które nagle obrócą ten build, wiecie, o sto osiemdziesiąt stopni. Jest to tylko taki pierwszy koncept. Tutaj sobie przechodzimy, tutaj mamy procentowo zwiększony y, dex i dużo ewazji. Oczywiście tutaj y, lecimy sobie w kryta, bo ten build będzie bazował na bardzo dużej szansie na kryta. Y, Tutaj jest taki tip, bo jak sobie zobaczycie, to jest tylko dziesięć procent szans na kryta, a tutaj macie piętnaście. Dlatego nie warto w to inwestować, możecie sobie przejść właśnie tutaj i tutaj będziecie mieli tym samym kosztem po prostu więcej zyskacie. No i tutaj idziemy sobie w górę, mamy dodatkowy damage z kryta, tutaj redukcja, ale w zamian za to bardzo dużo damage'a z kryta. Yy, Teraz sobie idziemy tutaj, tu są bardzo fajne notki, a przy okazji zgarniamy y, Jewel Socket. Tutaj jakiś Mimic, oczywiście movement speed. Wiadomo, przy okazji można to wziąć, nie jest takie złe. I to jest coś, co trzeba będzie sprawdzić w praktyce, czy w ogóle będziemy chcieli z tego korzystać. To jest dwadzieścia pięć procent more skill speeda, jeśli offhand jest pusty. Czyli jeśli będziemy używać tylko włóczni, bez tarczy, bez tego puklerza, to będziemy mieli dwadzieścia pięć procent more skilla. To jest more skill, więc może się to okazać bardzo fajną wartością. Ale wymaga to sprawdzenia w praktyce, ponieważ no nie miałem jeszcze okazji, jakby nie zabrałem się za to, żeby sprawdzić, jak wydajne to jest. Ech, jednak strata tarczy to są potencjalnie stracone mody i jakaś kwestia nawet defensywna, dlatego to już sprawdzimy sobie w praktyce. Tutaj oczywiście bierzemy, tu jest bardzo fajna notka. Tutaj te z, y, dodają nam szansę na kryta i zwiększają nam celność, którą będziemy oczywiście stakować. I tutaj mamy atak speeda za celność. Więc jeśli osiągniemy tam wartości piętnaście dwadzieścia tysięcy, y, tej celności, to będziemy mieć tutaj przy dwudziestu tysiącach osiemdziesiąt procent attack speeda. A to jest bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że speary same w sobie mają dość duży attack speed. Tutaj oczywiście całe notki, yy, jeśli chodzi o speara, bardzo dużo obrażeń tutaj jest. dwadzieścia pięć procent, tutaj jakiś attack speed i tu kolejne dwadzieścia pięć procent. Lecimy sobie teraz w dół i tutaj bierzemy całe, y, całe drzewko, y, pod celność i tutaj otrzymujemy zwiększoną celność o równowartość szansy na trafienie krytyczne. Więc jeśli, otrzy-, więc jeśli będziemy mieć sto procent szansy na trafienie krytyczne, to zwiększy nam celność o sto procent. Więc też bardzo, bardzo fajna notka. Tutaj oczywiście full wkryta. Tutaj w dół lecimy, bo tutaj jest bardzo, y, mocna ta notka Giant Slayer. Naprawdę warto jej używać.
No i będziemy walić oczywiście w Lightning. Tutaj lecimy sobie w lewo. Lightning Roda na każdym lightningowym buildzie oczywiście chcemy go mieć, bo fajnie podbija nam średnią wartość obrażeń od błyskawic. Tutaj z prawej strony bierzemy sobie penetrację, zwiększona szansa na szoka i ja tutaj sobie jeszcze dobiłem do kolejnej penetracji. Tutaj jak sobie wpiszemy, możemy wybrać e, celność i tutaj mamy jeszcze notki, zależy jak to w praktyce wyjdzie nam z tą celnością, to tutaj możemy jeszcze sobie ją podbić, dodatkowo dostając Strength'a, Dexa i nawet troszeczkę attack speeda. I tak to, moi drodzy, wygląda. No oczywiście będę buildem zaczynał w piątek, jeszcze przyjrzę się temu dokładniej, jak pojawią się patchnoty, będziemy wiedzieli, co jest zbufowane, co jest znerfione, w co warto iść, w co warto w ogóle totalnie wypieprzyć. No i mam nadzieję, że widzimy się także i będziemy pracować wspólnie nad tym buildem, wspólnie go rozwijać na moim Twitchu, twitch kropka tv slash spartacus gra, polecam zaobserwować już teraz. Jak już tu jesteś, to zapraszam cię także na mojego Discorda. Tam y, odpowiadam przede wszystkim ja na wasze pytania, bo zazwyczaj macie je do mnie, ale jeśli macie jakieś pytania dotyczące buildów, czy właśnie jakichś mechanik, które wam nie działają, to odpowiadają też często inni gracze, którzy po prostu znają się na grze albo znają się na tych konkretnych rzeczach. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz i będziemy wspólnie tworzyć coraz to większą społeczność Path of Exile lovców. No oczywiście jak liga się już zacznie i pogramy sobie tym buildem już kilka dobrych dni, to na pewno możecie spodziewać się także filmu na moim kanale właśnie na temat buildu, w którym omówimy sobie wszystko, czego będziecie potrzebować, żeby tam dobrze bawić się Amazonką. Mówił do was oczywiście Spartacus, subskrybuj, żeby być na bieżąco. Na razie i cześć.